Witajcie drodzy widzowie. Chciałem Wam pokazać moje pamiątkowe pieniądze z trzech krajów. Na pamiątkę. Dirhamy z Maroka. Tutaj mamy 100 i 50. Zaraz pokażę z drugiej strony. Tak one wyglądają z drugiej strony. 100 dirhamów. Bank Al-Maghrib i 50. Bardzo ładne, kolorowe. A do tego mamy jeszcze 5 dirhamów i wizerunek króla oraz 10, bo więcej nie mam. 10 dirhamów. Fajnie naprawdę wyglądają. Tutaj mamy, o, nawet gwiazdkę taką, dwie dookoła gwiazdki. Teraz mamy Rosję. Oczywiście mało warte są te banknoty, ale są. Bilet Banka Rosji 100 rubli i 50 i 100 z drugiej strony i 50. I ostatni banknot to 1000 jenów japońskich, Bank Japonii. Tak wygląda z drugiej strony, pisze Nippon Ginko, czyli Bank Japonii. Nippon Ginko. Tak naprawdę fajnie wyglądają. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie, Piciu. I na koniec jeszcze, drodzy widzowie, chcę Wam pokazać jeden nowy szekel, czyli szekle waluta Izraela. Fajnie wygląda z jednej strony i tak wygląda moneta jednego nowego szekla izraelskiego z drugiej. Tu widzimy po prawej stronie herb Izraela.